Pokora no to jest takie szczere stanięcie w takim świetle, które pokazuje nam nasze dobre strony, złe strony, takie dobre spojrzenie na siebie samego, niczym no właśnie, niezniekształcone. Takie przyznanie się do tego, że mam wiele wspaniałych cech, ale mam też te słabsze, mam też wady, z czymś sobie nie radzę, no ale mam wielkie talenty, mam niesamowitą inteligencję, ale jednak no nie, nie, nie w każdej dziedzinie jestem dobry.
W pierwszej części zastanowiliśmy się, czym jest pycha, pierwszy grzech główny. Jednakże czegoś by tutaj brakowało, gdybyśmy nie zrobili kroku dalej i nie zastanowili się, co jest lekarstwem na tą pychę, co jest jej przeciwieństwem i co może mnie przed nią uchronić. Jarku, co jest lekarstwem na pychę? Co jest jej przeciwieństwem?
To przypomina mi się postać legendarnego aktora czasów P R L u, ale nie tylko, który miał na imię Wojciech. No właśnie to jest pokora. Pokora, trudne słowo także do wymówienia, takie trochę wstydliwe, z którym no, też nie chcemy mieć za wiele do czynienia, bo nam się źle kojarzy. Zazwyczaj nie, nie rozumiemy go tak do końca.
Co to jest pokora?
Pokora no to jest jakby odwrotna definicja tego, o czym wspomnieliśmy wcześniej, tuż przed chwilą, czyli to jest takie szczere stanięcie w takim świetle, które pokazuje nam nasze dobre strony, złe strony, takie dobre spojrzenie na siebie samego, niczym no właśnie, niezniekształcone. Takie przyznanie się do tego, że mam wiele wspaniałych cech, ale mam też te słabsze, mam też wady, z czymś sobie nie radzę, no ale mam wielkie talenty, mam niesamowitą inteligencję, ale jednak no nie, nie, nie w każdej dziedzinie jestem dobry. Czyli to takie przyjęcie siebie samego takim, jakim się jest, ale także swojego życia. Jeśli czegoś nie, nie potrafię, no to nie jest powód do dramatu. Pokora pozwala mi pewne rzeczy przyjąć, czasami zachęca do walki ze swoimi wadami, ale z przeciwnościami też losu. Człowiek pokorny to ten, który przyciąga innych i z takim każdy chce się przyjaźnić, no bo na pewno nie będzie się wywyższał.
Jarku, są takie sytuacje, no tutaj próbuję wcielić się trochę bardziej tak w młodego człowieka, że no właśnie, wiem, że ktoś ma rację, ale ja nie chcę mu jej przyznać, no bo nie lubię tej osoby.
Czy to jest jakiś przejaw pokory?
No nie, to, to nie ma nic wspólnego z pokorą, no bo człowiek pokorny przez, po prostu no, godzi się z tym, że tak jest. Nie lubię tej osoby, ta osoba być może wiele razy zawiodła moje zaufanie, ale w tej sytuacji okazuje się, że no, prawda stoi po jej stronie. No to wtedy w pokorze właśnie przyznaję, że, że to ja nie mam racji. No i trzeba właśnie się z tym, to, z tym pogodzić, to przyjąć. Nie jest to wcale łatwe, zwłaszcza kiedy się pojawiają takie trudne emocje, takie napięcie między osobami, zwłaszcza kiedy było się zranionym przez tą osobę. No to wtedy jest bardzo trudne. No ale wtedy, jeśli uda się przejść tę próbę z powodzeniem, no to można sobie pogratulować. Prawdopodobnie jest się prawie że pokornym.
W Ewangelii według świętego Mateusza jest taki fragment: niech twoja lewa ręka nie wie, co czyni prawa. Co Jezus chce nam powiedzieć przez te słowa?
Żeby nie czynić niczego na pokaz, żeby nie starać się przypodobać nikomu. Kiedy robię coś dobrego, to żeby o tym w ogóle nie myśleć. Jakie będę miał z tego korzyści. Nie jesteśmy od tego wolni w stu procentach i nigdy nie będziemy. Natomiast żeby, no właśnie, jeśli już mam się komuś przypodobać, to Panu Bogu. Jeśli no, mam problem z uwierzeniem w Pana Boga, no to przynajmniej z takiej uczciwości jakiejś ludzkiej po prostu, żeby nie traktować to jako to, karty przetargowej, żeby potem tego nie wykorzystywać, że ja byłem dla siebie dobry, coś zrobiłem, no to teraz musicie mi odwdzięczyć. Nie? Starać się być jak najbardziej bezinteresownym. Wtedy to czynione dobro przetrwa. Inaczej to wszystko staje się jakąś manipulacją, chcę jakieś osiągnąć korzyści, albo tylko po to, żeby no, ktoś mnie podziwiał, że jestem no, taki gość, który nie, nie myśli o sobie, ale no, chętnie o innych.
Młodość to jest dynamizm, to jest taka też prostota myślenia i, i działania. E, czy możesz podać jakiś przykład pokory bliski młodzieży? Jakieś takie może postawy społeczne, takie, które no naprawdę na co dzień gdzieś można podejmować, żeby stawać się człowiekiem pokornym?
Człowiek pokorny to ten, który yy, chce pomnażać swoje talenty, no bo wie, że zostały mu dane. Nie po to, żeby one gdzieś tam gniły, gdzieś tam w jakichś takich wewnętrznych piwnicach, tylko ma je wydobywać na światło dzienne, żeby pomagać innym, cieszyć innych też, że został tak obdarowany, ale też to po pierwsze, ale po drugie też nie, nie porównuje się. To jest może mniej widoczne. Nie czuje się gorszy od innych, ani nie czuje się lepszy. Jest gotowy wyciągnąć pomocną dłoń.
Nawet wtedy, kiedy dotyczy to osoby, z którą no, ma się trudniejsze relacje, albo jest uznawana przez, nie wiem, kolegów, koleżanki jako ktoś gorszy, no nie wiem, ma, no, lepiej się z nim nie kumplować, nie zadawać, może jest uznawany za, za, za kogoś z marginesu. Jeśli wychodzę do tej osoby, no, gdy potrzebuje ona pomocy, nie wiem, nawet po prostu podejść na przerwie, zagadać, co u ciebie słychać, jak tam żyjesz. No to choćby przez takie drobne gesty to się nawet realizuje. No nie wiem, kiedy no, staję w obronie kogoś, reaguję, czy to na hejt w internecie, okazuje komuś wsparcie, kiedy znajduje się, no, w, no, przeżywa jakieś trudności, nie radzi sobie z czymś, sam ze sobą i udzielam mu tego wsparcia, jestem przy nim, nie muszę się koniecznie z nim przyjaźnić, no ale okazuję mu jakieś współczucie też. No to jest taki objaw, no właśnie, to się wszystko wiąże ze, ze sobą, przyjaźń, pokora, zapominanie o sobie, nie wiem, udzielam się jako wolontariusz gdzieś, w świetlicy środowiskowej, nie wiem, gdziekolwiek indziej. No właśnie, odwiedzam chorą koleżankę, kolegę. Bardzo często tak jest, że ktoś znika z klasy na jakiś czas, bo ma poważne problemy ze zdrowiem, no i się nikt nim nie interesuje. Warto, nie wiem, wysłać mu S M S, odwiedzić, jeśli jest to możliwe, a dać po prostu taki sygnał, że, że pamiętam o tobie. Tutaj z jednej strony to pokora jest jakby fundamentem też przyjaźni. Chodzi o trwałe więzi, nie o takie, które mi się wydaje, że kogoś bardzo lubię i to już jest przyjaźń, tylko no pokora jest takim elementem, no jest takim sprawdzianem właśnie takich relacji też.
Przychodzi mi taka myśl, że człowiek pokorny to jest ktoś, kto w ogóle obserwuje otoczenie swoje, czyli też jakieś potrzeby, które są w ludziach dookoła mnie. A myślę, że wśród młodych ludzi też nie brakuje tych potrzeb, prawda? Już nawet nie myśląc tylko o szkole, ale w ogóle o całym tym, tym świecie, który ich otacza. Zobacz, że w modlitwie Ojcze Nasz mówimy: bądź wola Twoja. Co to ma wspólnego z pokorą? To szukanie tej woli Bożej.
Z pokorą i z pychą, no bo człowiek pyszny, no o tym nie mówiliśmy, nie chce być posłuszny. Skoro on jest centrum, to on decyduje. Nie chce słuchać rodziców. Oni, co oni przecież wiedzą o tym świecie? No, nie za wiele wiedzą, ledwo się orientują w świecie wirtualnym najczęściej, chociaż teraz ym, myślę, że no nie ma już takiego podziału jak jeszcze do niedawna. Yy, Nie chcemy być posłuszni rodzicom. Trudno nam zaakceptować to, że ktoś w grupie, kiedy pracujemy w grupie w klasie, jest liderem, a nie, nie jestem. I liderowi w pewien sposób też trzeba być posłusznym. I to jest mój rówieśnik. Czy nauczycielowi w szkole, który no, wymaga czegoś, ma jakieś wymagania. I, i mówi, no jakby daje do zrozumienia, że no, jego wola tutaj w tym momencie jest bardzo ważna. Ale człowiek pokorny bierze to pod uwagę, że on może nie mieć racji, że jednak zdanie rodzica wypływa z, no najczęściej z troski, z jakiejś miło-, nie z jakiejś, z miłości, tego, że rodzic może różnie reagować, jest czymś zmartwiony, zdenerwowany, nie panuje nad emocjami, no bo atakują go różne bodźce i trudno mu już pewne rzeczy już tak spokojnie przyjąć. Natomiast no, no martwi się o swoje dziecko, więc no, różnie reaguje, ale chodzi mu o to przede wszystkim. I dlatego wymaga też posłuszeństwa.
Mam tutaj taką wypowiedź pewnej osoby, która dzisiaj już jest dorosła, ale ta osoba nawiązuje do swojego dzieciństwa i chciałbym, żebyś posłuchał i za chwilkę się odniósł do tego. Ta osoba mówi tak. Pamiętam do dziś, jak ważne było dla mnie w pewnym momencie mojego życia, że powiedziałem tak do samego siebie. Już nie żyłem w obłokach, marząc o tym wszystkim, co będzie, czego chcę. Zrozumiałem, że jestem człowiekiem, który ma swoje ograniczenia. Nie umiem wszystkiego i nie muszę, a nawet nie chcę umieć wszystkiego. Chcę tylko wypełnić moją małą rolę, ale ją wypełnić dobrze. Czy tutaj jest ta pokora już tym razem?
Myślę, że to jest dobre podsumowanie naszych rozważań na temat fenomenu pychy i pokory. No bo chyba to w czasie naszego spotkania jeszcze nie wybrzmiało to dosyć dobrze, że pycha nie znosi być posłuszna. Że pycha stawia siebie w centrum, jest najważniejsza i że posłuszeństwo jej się należy, to znaczy tak naprawdę mnie. No bo to ona bierze mnie w posiadanie i, i, i zniewala tak naprawdę. Pokora natomiast, człowiek pokorny jest w stanie przyznać komuś rację, jest pójść za kimś, posłuchać się kogoś, jest w stanie otworzyć się na dobre rady, nie wiem, rodziców, nauczycieli, wychowawców.
To skoro tak naturalnie powoli kończysz też to spotkanie, pozwolę sobie dopowiedzieć, co ta osoba powiedziała jeszcze dalej, bo myślę, że to jest fajne dopełnienie. Mówi tak: nie muszę grać pierwszych skrzypiec, nie muszę być prezydentem kraju, nie muszę należeć do drużyny olimpijskiej. Wystarczy mi żyć i działać w moim małym świecie, ale tam robić to dobrze, według moich talentów.
Jarku, dobrnęliśmy do końca tej drugiej części naszego spotkania, dlatego spróbujmy ją jeszcze na koniec podsumować. A więc czym Twoim zdaniem jest pokora?
Pokora jest czymś drogocennym, choć zazwyczaj o tym nie myślimy w ten sposób. Pokora daje większą wolność wewnętrzną. Pokora jest źródłem tak naprawdę radości, bo ona mm, pozwala nam oderwać się od naszego jakiegoś no, podstawowego lęku. Czy ja jestem dobry, czy jestem dostatecznie, nie wiem, uzdolniony, piękny. Ja nic nie muszę udowadniać. Ta wartość została mi dana tak po prostu, ona jest niepodważalna i pokora to podpowiada. Zachęca do wysiłku, kiedy, kiedy jestem rzeczywiście w stanie, nie wiem, komuś pomóc, pokazać swoją dobrą stronę, bo do tego też potrzeba właśnie pokory, żeby no, inni też się dowiedzieli, że jakie ja mam talenty. Nie jestem takim brzydkim kaczątkiem, niekochanym, ciągle odsuwanym, ale mam też to, co dobre, unikatowe. Ale też kiedy ktoś wygrywa zawody, cieszę się również z jego wyniku, nawet jeśli startuję w tych samych zawodach. A ja pracuję dalej nad sobą, żeby osiągnąć ten wynik no, równie tak dobry, a jeśli się okaże, że nie, to również jestem wolny od takiej, takiej walki o to, żeby no, koniecznie coś udowodnić. No, pokora po prostu to większa wolność, to, to więcej okazji do radości. A jeśli tak jest, no to wtedy naturalnie przyciąga się innych do siebie.
Jarku, bardzo dziękuję Ci za nasze spotkanie, naszą rozmowę, która mam nadzieję, że pomoże troszeczkę naszym młodszym odbiorcom zrozumieć nieco ten trudny grzech, jakim jest pycha, i troszeczkę zrozumieć też, czym i jak piękną rzeczą jest pokora. Dzięki bardzo.
Ja również bardzo dziękuję za zaufanie i za zaproszenie do tego wspaniałego programu.
Okej, moi drodzy, udało się. Myślę, że dostatecznie zgłębiliśmy kwestię grzechu pychy i, no właśnie, lekarstwa na nią, czyli pokory. No właśnie, może okazuje się jednak, że nie musimy ulegać różnym pokusom, bo możemy wcześniej zadziałać i wcześniej wybrać takie rozwiązanie, które będzie naprawdę dobrym rozwiązaniem, które będzie wnosiło w nasze życie prawdziwe życie i prawdziwą radość. Dzięki Wam bardzo, że byliście z nami, że obejrzeliście też ten odcinek, pierwszy, który otwiera już bezpośrednio każdy z kolejnych grzechów.
Dzięki, że obejrzeliście ten gorący materiał i że, mam nadzieję, już zasubskrybowaliście ten kanał. Jeśli tego nie zrobiliście, to uczyńcie to teraz i zapraszam Was na kolejne spotkanie, które będzie dotyczyło drugiego grzechu, którym jest chciwość. A zatem szczęść Boże i niech nie zabraknie Was w kolejnym odcinku.